Xsale integruje się z Amazon, największym sklepem internetowym na świecie. Klienci korzystający z Xsale mogą rozwijać sprzedaż, docierając do milionów użytkowników na całym świecie. Nasz system obsługuje wszystkie rynki Amazon, w tym polski. Integracja Amazon z Xsale jest dwukierunkowa. Jednym kliknięciem wystawia się dowolną ilość ofert na Amazon, a zamówienia można importować i obsługiwać w Xsale. Synchronizacja następuje w czasie rzeczywistym i jest najszybsza na rynku. Xsale obsługuje oba modele logistyczne Amazon, FBA i FBM. W modelu FBA produkty trafiają do nabywców z centrów logistycznych Amazon. Opcja FBM oznacza, że sprzedawca zobowiązuje się dostarczać produkty z własnego magazynu. W ramach integracji obsługiwane są różne ścieżki fakturowania, w tym fakturowanie przez Amazon. Integracja daje również możliwość zautomatyzowania realizacji zamówień, zarządzanie ofertami na wielu kontach, a także automatyczne wystawianie, edytowanie i zamykanie ofert. Skontaktuj się z nami i dowiedz się, w jaki sposób przebiega integracja. Zapraszamy!